No dobra, miałam nie poruszać tego tematu, bo wydaje się być zwyczajnie durny. Jak to pomysły lewicy, jednak jak patrzę na to, że mają realny wpływ na nasze życie, to jednak głupie, głupie pomysły trzeba nagłaśniać. Może ktoś się jeszcze opamięta. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że lewica wykluła sporo nowych, ciekawych pomysłów na temat naszego przyszłego życia, ale także życia piesków. Wpadłam ostatnio w jakąś ciekawą bańkę i jest jeszcze coś, czym chciałam się z Wami podzielić, bo jestem ciekawa Waszego zdania na ten temat. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam.
If you leave us standing all alone at the altar, daddy's daughter gonna.
No dobrze, weźmy sobie dzisiaj na tapet obietnicę lewicy, bo można sobie o tym wszystkim nie mówić, ale jak się rozejrzycie dookoła, to zobaczycie, że tęcza wisi wokół nas, a ci ludzie mają naprawdę realny wpływ na nasze życie, za nasze pieniądze. I wiecie, można się nad tym zastanawiać, że w sumie poruszają kwestie, których nikt nie porusza, że może to dobrze. Jednak problem w partii Lewica jest taki, że oni wymyślają, sypią pomysłami dla przyciągnięcia uwagi, ale niestety nie mają pojęcia, skąd na to wszystko wziąć pieniądze. Lewica ma ze wszystkich partii najdroższe postulaty. Wiecie, oni nadal myślą, że dostaną za darmo z Unii, a resztę zabiorą pracującym lub, jak oni to mówią, najbogatszym. Jednocześnie uważają, że wszystko, co robią, jest bardzo sprawiedliwe. Najpierw stwierdzili, że będziemy pracować po 7 zamiast po 8 godzin, bo 8-godzinny tydzień pracy to przestarzały wymysł i trzeba go zmienić. I zmienić nie dlatego, że jest zły, dlatego, że jest stary. Jak się zestarzeje 7-godzinny dzień pracy, to zmienią na 6. I oczywiście nie zapytają przedsiębiorców, jak działają ich przedsiębiorstwa, czy stać ich na taki wydatek, bo przecież ich to nie obchodzi. Oni zapewne nigdy nie prowadzili żadnego biznesu. Oni zapewne niczego nie obliczyli, nie policzyli, tylko wydedukowali, że o, tak będzie fajnie, zróbmy to. Wiadomym jest to, o czym jeszcze Biedroń czy Wielgusowa nie wiedzą, że przedsiębiorca wyższe koszty musi przenieść na konsumentów, bo są różne firmy z różną specyfikacją, bo nawet kawiarnia będzie krócej otwarta, mniej zarobi, a za pracownika zapłaci tyle samo. Oni nie zrozumieją podstawowych rzeczy. I oczywiście, że każdy by chciał pracować mało, a zarabiać dużo. No nie znam osoby, która by na to nie poszła. Nie znam. Jakby mi ktoś powiedział, że Ania, luźno, dam ci zlecenie na godzinę, ale zarobisz, jakbym ci dał zlecenia na 8 godzin. To tylko głupi byś nie skorzystał. <laughs> Najlepsze jest to, że tak zaciekle walczą o prawa kobiet, a kobiety coś bardzo słabo na nich głosują. Kolejną dziwną sytuacją, jaką zaobserwowałam, jest to, że jeśli się źle mówi o lewicy i lewakach, to zawsze jest to homofobia, mowa nienawiści, hejt i wszystkie te straszne rzeczy.
Jak pytanie, czy Biedroń jest żoną czy mężem, ale jeśli lewica kogoś obraża, to jest to do jasnej cholery sarkazm.
Czy przeprosi pani za to, że napisała na Platformie X, że mężczyźni nie powinni narzekać na pobór do wojska, bo mogą sobie gwałcić kobiety na wojnie. Lewica oczekuje walki z mową nienawiści, a sama nagminnie jej nadużywa. No czy wam nie wstyd?
No, wie pani, za to, że się posługiwałam sarkazmem i ironią i to zostało źle odczytane, no to przepraszałam już nie raz.
No gwałt kobiety na... Tak to... Nie wiem, czy to tak...
Mhm.
Czy tutaj sarkazm jest wskazany, szczerze mówiąc.
No tak, był sarkazm, było absolutne niezrozumienie, dostałam łomot, przyjęłam do wiadomości, przeprosiłam, ale no, kto mieczem wojuje, od miecza ginie.
Rozumiecie? Ja tutaj we wszystkich odcinkach używam sarkazmu, więc proszę mi niczego nie zarzucać. No i już pomijając wiele tych bzdet, lewica wyda kolejne pieniądze na to, aby nadawać psom numery PESEL. Będą się nazywać numerami piesel. Nie zrozumcie mnie źle. Ja tam kocham wszystkie, no prawie wszystkie zwierzątka. Jednak patrząc na to, że mamy chipowanie zwierząt, które jak widać nie wypaliło, wprowadzamy numer PESEL, który zapewne też nie wypali. Argumentem za tym jest to, żeby psy nie były bezdomne. I teraz wyobraźcie sobie te wszystkie miny bezdomnych ludzi, których jednak PESEL nie ochronił. To oczywiście żart, rozumiem, mało śmieszny, <laughs> ale rozumiem, że PESEL zwierzęcia ma umożliwiać identyfikację właściciela. Nie wiem, czy chipy nie miały tego samego zadania. Jeśli nie, to poprawcie mnie.
Co to za pomysł na przykład, który teraz ostatnio się pojawił? Robert Biedroń właściwie można powiedzieć, że podchwycił pomysł społeczników, żeby, bo to popularna akcja społeczna, żeby tak zwany piesel no dawać, czyli obowiązkowo znakować i rejestrować psy.
Mhm. To jest dobry pomysł, bo on zapobiega bezdomności zwierząt i ja jednak jestem może nie tyle, bym powiedziała, że jest jakiś pomysł wzięty też od konkretnych społeczników, bo myślę, że to, ale jednak pewnie ten pomysł ze strony organizacji prozwierzęcych się pojawiał i nie pojawiał się od teraz, tylko od dawna, bo rzeczywiście znakowanie, czipowanie zwierząt zapobiega ich bezdomności.
No jednak tak. Jeden ze słuchaczy pisze, czy pani wiceminister Scheuring-Wielgus też popiera ten pomysł.
No, jeżeli to jest pomysł Lewicy, na pewno pani Anna Scheuring-Wielgus popiera ten pomysł.
No kontekst jest, no jeśli ktoś pamięta, jest to pytanie, tak, jednak jak to pani poseł oddała, nie wiem, czy to jeden pies do schroniska.
Oczywiście, tak. <laughs> Kontekst jest oczywisty. Jedni oddają psy, drudzy odbierają, ale wiecie państwo, tak już mówiąc absolutnie bez jakiego kontekstu przedwyborczego. Dobrze byłoby, żebyśmy rzeczywiście uporządkowali kwestię opieki nad zwierzętami, odpowiedzialności ludzi, którzy cokolwiek adoptują, czy to są psy, czy koty, czy jakiekolwiek inne zwierzęta, żeby brali za to odpowiedzialność.
No to akurat prawda. No to tak właściwie troszkę pani taką lekką szpilkę wbiła <clears throat> swojej koleżance partyjnej.
Wielgusowa, która oddała dwa psy do schroniska, chce chronić psy przed bezdomnością, a Biedroń, który bił matkę, walczy o prawa kobiet. Chociaż lewica krzyczy, że mężczyźni nie powinni mieć prawa głosu odnośnie właśnie kobiet, więc może faktycznie Biedroń jest żoną. Poziom absurdu w tej partii przekracza granice, a oni naprawdę mają realny wpływ na nasze życie. Nasze i naszych dzieci. I tak pozostając w temacie psów, przeglądałam ostatnio TikToka, żebyście wy nie musieli, i natknęłam się na film z pewnym poglądem, że jeśli płonąłby, nie wiem, blok chyba mieszkalny, to kobieta z filmiku pierwszej kolejności ratowałaby życie swojego psa niż dziecko sąsiadów i osoby piszące w komentarzach, że to trochę chore, były określane mianem typowych madek. Dlatego jestem dość ciekawa waszej opinii, bo argumentują to tym, że w pierwszej kolejności trzeba walczyć o swoją rodzinę, a pies czy kot to członek rodziny, a później walczyć o innych. I w sumie ciekawe zjawisko się tam zadziało. Dlatego dajcie znać w komentarzu, czy uratowalibyście z płonącego budynku swojego psa, czy dziecko sąsiada. To jest chyba podobne pytanie do tego, kogo byś się bardziej bała spotkać w lesie, niedźwiedzia czy samotnego mężczyznę. Bo ja nie wiem, w jakiej kolejności podjęłabym się ratunku. Czy najpierw ludzie, później zwierzęta, a na końcu lewacy? Nie wiem, tego wam nie powiem. Ale trochę mną wstrząsnęło to pytanie. I wiecie, tutaj takie deklaracje, że wolę, żeby twoje dziecko umarło niż mój pies. Tutaj lewica ma za mój hajs tym pieskom zrobi pesele, zapłaci ludziom, którzy stworzą jakiś system, bazę danych do tych peseli, kogoś do obsługi tego wszystkiego. A jakby tak, jak już myślą społecznie, a nie gospodarczo, może tak usiąść i się zastanowić można, co by było można właśnie zrobić, żeby zacząć w końcu realnie wyciągać ludzi z bezdomności. Co by zrobić, żeby wskoczyli znowu na dobre tory, żeby się aktywizowali, może pomóc im z upadłością konsumencką, żeby mogli zacząć to jedyne życie od nowa. Może jakoś pokierować, może wyleczyć. No nie wiem, co można zrobić w takiej sytuacji, nie jestem politykiem. Jednak wierzę, że jakby ktoś się w końcu tym tematem zainteresował, coś udałoby się zrobić. Komuś może dałoby to nowe życie. Najlepiej z bezdomnością poradziła sobie Finlandia, jednak system, jaki przyjęła w Polsce, raczej jest długo nie do zrealizowania. Mamy kilkadziesiąt tysięcy bezdomnych w Polsce. Nie będzie to bardzo wiarygodny wynik, bo to chodzili ankieterzy i ich liczyli. Wyszło im niecałe 40 tysięcy chyba. I generalnie z jednej strony dużo, jednak w skali całego kraju to chyba nie na tyle dużo, żeby żadna partia i żaden polityk nie mógł się nad tym problemem pochylić. No ale lewica ma na nas jeszcze kilka pomysłów, jak powinniśmy żyć.
Dajcie znać, kochani, który pomysł lewicy jest dla Was najgłupszy, a który najmądrzejszy. Czy jest coś, w czym lewicę popieracie? Nie wiem, może zakaz ferm futerkowych? Czekam jak zwykle na Wasze opinie w komentarzach, a ja Was buziam. Pa!